Cześć! Przybliżę dzisiaj jedno z rozwiązań klasy EDR, jakim jest produkt SentinelOne. EDR-y są obecnie najbardziej zaawansowaną formą rozwiązań antywirusowych dostępną na rynku. Właśnie SentinelOne jest jednym z nich. Skutecznie pozwala przeciwdziałać złośliwemu oprogramowaniu typu jakikolwiek malware, ransomware, exploity. Pozwala wykrywać interaktywne sesje eksfiltrujące nasze środowisko, sesje command control. Wykorzystuje do tego mechanizmy sztucznej inteligencji oraz uczenia maszynowego, co rozszerza tradycyjne rozwiązania antywirusowe właśnie o analitykę behawioralną, co przyczynia się jeszcze bardziej, co właściwie jeszcze skuteczniej pozwala wykrywać różnego rodzaju zagrożenia w naszym środowisku. Sama platforma jest hierarchiczna, dobrze się skaluje, daje możliwości zarządzania poziomami dostępu. Mówię tutaj o poziomach, jakie mamy, czyli Global Account Site Group. To daje nam możliwość budowania oddzielnych ustawień, konfiguracji dla każdej z tych grupy, jeżeli jest taka potrzeba, jeżeli mamy taką organizację. Jak również dla każdej z tych grup site'ów możemy przydzielać oddzielne zespoły, oddzielnego użytkownika. Jest to dowolne. Tu chciałbym też wspomnieć, że to też można nazwać w pewien sposób skalowalnością rozwiązania, bo rozwiązanie zarówno sprawdza się dobrze w małej firmie, gdzie mamy jedną, dwie, trzy osoby w dziale IT, jak i również w firmach, które posiadają kilka oddziałów, kilka, kilkanaście i potrzebują tej hierarchiczności, jak i w mniejszych. To zależy od licencjonowania i tego, co chcemy osiągnąć za pomocą tego narzędzia. W wersji Control jest to narzędzie typowo antywirusowe, gdzie rozpoznaje zagrożenia i je z automatu mityguje. W wersji Complete dostajemy dostęp do narzędzia threat huntingowego, co rozszerza o właśnie możliwości szukania anomalii potencjalnych w naszym środowisku. Jest świetnym wtedy narzędziem dla na przykład teamu SOC-a czy innego działu bezpieczeństwa, który potrzebuje takich danych, czy jeżeli chcemy zbudować XDR-a, to posiadamy tutaj właśnie platformę XDR-ową.
Przejdę teraz do widoku naszych urządzeń końcowych. Może zacznę tutaj od konfiguracji agenta, jego polityk. Jak widać, w tym miejscu mamy możliwość określenia to, co agent robi lub to, czego ma nie robić. To jest właściwie uzależnione od tego, co chcemy osiągnąć na jakiej grupie urządzeń. Możemy to dowolnie skonfigurować. Dodatkowo mamy opcje związane z firewallem. Możemy za pomocą tego produktu z nim zarządzać. Mamy możliwość zarządzania urządzeniami peryferyjnymi, budowania custom reguł, które pomagają nam właśnie wyszukiwać to, czego sam agent nie znajdzie, albo po prostu jakichś anomalii, co no, po prostu doświadczony administrator wie, że nie powinno na co dzień się dziać, to mamy możliwość kreowania takich reguł i w ten sposób wyłapywania naszych zagrożeń. Wracając do endpointów, samymi endpointami również możemy zarządzać, czy to poprzez przydzielanie ich do konkretnych grup, czy poprzez omarkowanie jednego, czy tam kilku urządzeń, to w zależności, co chcemy zrobić. Mamy dostępne dla nich odpowiednie akcje. Czy to akcje dotyczące agenta, czy na przykład akcje typu response i na przykład przeniesienie maszyny do wydzielonego miejsca, czyli disconnect from network. Właśnie w połączeniu tutaj z narzędziem Network Control mamy możliwość przygotowania takiej reguły, która za pomocą właśnie opcji Disconnect from Network przerzuci nas do wyizolowanego miejsca w naszym środowisku. Jeżeli wyłapiemy coś niechcianego na którymś z naszych urządzeń i przeniesiemy taką maszynkę w takie miejsce, będziemy mieli możliwość przeprowadzenia analizy z jakiejś bezpiecznej, przygotowanej do tego maszyny i rozpoznania, co tam się na niej dzieje. Przejdę teraz do widoku incydentów, czyli jest to narzędzie Incident Response. Widok przedstawia nam zebrane incydenty, które zostały rozpoznane na urządzeniach końcowych. Ja tutaj wygenerowałem sobie dwa takie incydenty, są to dwie próbki malware'u. Jedna to jest GandCrab, druga dosyć nowa od Black Cata.
Jedną z nich poddałem od razu mechanizmowi rollbacku, który jest dostępny tutaj w narzędziu. Jest to mechanizm bazujący na Microsoftowym rozwiązaniu VSS Snapshot i pozwala właśnie przywracać nasze maszyny z agentem Sentinela do stanu sprzed ataku. Ja to mogę zademonstrować oczywiście jeszcze na samej maszynie. Mam tutaj potwierdzenie to, że taka maszyna została przywrócona właśnie do stanu sprzed ataku. Oczywiście ta maszyna została w pełni zaszyfrowana. Z takich ciekawości przywrócenie maszyny odbyło się bez nawet restartu. Także jest to niewątpliwie atut. A co chciałbym jeszcze dodać z tego miejsca, to ktoś, kto się interesuje malware'em, pewnie wie, że niejednokrotnie malware próbuje właśnie niszczyć mechanizm VSS Snapshot. Dlatego chciałem też dodać, że agent jak najbardziej przeciwdziała tego typu akcjom. Ma mechanizm anti-tamper i chroni nas, chroni właściwie maszyny przed próbami właśnie uszkodzenia tego mechanizmu. Analizując każdy z incydentów, po przejściu którykolwiek z nich dostajemy podstawowe informacje na jego temat. Czy została podjęta jakaś akcja przez agenta automatycznej mitygacji, czy też nie. Podstawowe informacje o zagrożeniach z indykatorów. Możemy przejść w głąb incydentu i dostaniemy bardziej szczegółowe informacje właśnie związane z tym incydentem. Szczegóły dotyczące samego incydentu, samej stacji, jakie silniki rozpoznały dany incydent, chociaż oraz dostajemy zmapowane techniki, rozpoznane techniki, znane techniki z frameworka MITRE ATT&CK, które są klasyfikowane jako techniki ogólnie znane i stosowane przez grupy przestępcze. Także od razu dostajemy takie informacje tutaj w tym widoku. I to jest jakby podstawowy widok zagrożeń, podstawowy widok do analizy i rozpoznania zagrożeń, bo na tej podstawie możemy określać, czy dane zagrożenie jest true positive'em, czy false positive'em, czy należy je dodać do wyjątków i tak dalej.
W dalszej kolejności chciałbym wspomnieć o właśnie mechanizmie threat huntingowym. Jest to narzędzie Deep Visibility, jak producent je tutaj nazwał. Bazuje ono na mechanizmie Storyline. I czym ten Storyline jest? Storyline jest takim mechanizmem, który zbiera jakby całe następstwo niechcianych sytuacji na naszej maszynie w jedną logiczną całość. Czyli do jednego identyfikatora mapuje kolejne następstwa, które były wynikiem danego zagrożenia. Przechodząc właśnie tutaj w Storyline ID, mam możliwość od razu przejścia do tego narzędzia i w ten sposób dostaję szczegółowe informacje, które są skorelowane właśnie z tym zagrożeniem, na jakich stacjach wystąpiły, jakie zmiany na systemie przeprowadzały, szczegóły co do każdej z tych zmian i w ten sposób mogę dalej analizować dane zagrożenie, idąc w głąb, idąc jak po nitce do kłębka. Jeżeli by coś nas bardziej zainteresowało, mamy możliwość dalej wsiąkania w głąb, wnikania w głąb. W prosty i dosyć intuicyjny sposób możemy budować zapytanie poprzez po prostu markowanie sobie rzeczy, które nas interesują i otrzymujemy tutaj właśnie informacje o atrybutach, jakie sobie wybraliśmy i na tej podstawie możemy sobie zbudować kolejne zapytanie i w ten sposób szukać naszego właściwego procesu, czy miejsca, z którego nasz atak zaczął się rozprzestrzeniać. Z tego miejsca myślę, że warto wspomnieć o samym mechanizmie budowania tych zapytań, bo jak pokazałem, jest dosyć intuicyjny poprzez wyklikanie, ale przypuszczam, że wraz z biegiem pracy z tym narzędziem w celu przyspieszenia pracy zapewne każdy analityk będzie zaczynał już po prostu ręcznie wpisywać te reguły. I tu chciałbym nadmienić, że ten język jest dosyć intuicyjny. Spod zwykłego tabulatora od razu dostajemy podpowiedzi na temat, jak takie zapytanie zbudować. Też chciałbym dodać, że producent wraz z produktem dostarcza pełną dokumentację co do tego, także nie pozostajemy bez informacji odnośnie budowania tych zapytań. No i na przykład w dość prosty sposób możemy sobie zbudować jakieś zapytanie.
Object type i za każdym razem, jak klikamy sobie tabulator, to dostajemy kolejne podpowiedzi. I w ten sposób za pomocą tradycyjnych operatorów w budowaniu warunków możemy sobie budować całe zapytanie. Używając tabulatora. Możemy sobie zbudować na przykład takie zapytanie wyszukujące nam procesów typu PowerShell, które zostały uruchomione skryptem, który jest niepodpisany. Także jest to jedno z prostych zapytań demo. Także zapytania mogą być prostsze, bardziej złożone, bazujące na regexach, także w zależności od tego, co chcemy osiągnąć, to czego szukamy, odpowiednio możemy takie zapytanie zbudować. Kolejną rzeczą, którą chciałbym przedstawić z tego miejsca threat huntingowego, to jest graf. Z każdego zdarzenia, które zostało wyłapane przez Sentinel, mamy możliwość wygenerowania sobie grafu. Po kliknięciu w odpowiednią opcję dostajemy właśnie graf całego jakby procesu, który zainicjował resztę resztę zdarzeń na danej stacji, czyli który był pierwszy, jaki był potomny i tak dalej. Możemy to w każdy z takich procesów sobie kliknąć, zobaczyć szczegółowe informacje na jego temat. Dostajemy oczywiście timeline, także proszę zobaczyć od razu, jak to jest rozbudowane, a to zdarzenie jest no, zdarzeniem demo, jakby z całkowicie skróconego kill chaina, gdzie pominięte są mechanizmy związane w ogóle z initial access, a sprowadziłem się tylko do uruchomienia konkretnej próbki malware'u na maszynie. Także jeżeli by było coś bardziej złożonego, powinniśmy dostać też na ten temat informacje właśnie w postaci takiego grafu, co jest niewątpliwym atutem. Taki graf może zrozumieć osoba nawet niezbyt zaawansowana w dziedzinie cyberbezpieczeństwa. Także jest to fajny sposób na zrozumienie tego, co się wydarzyło na którejś z maszyn. Pod spodem dalej możemy sobie analizować informacje z indykatorów, które towarzyszą konkretnemu procesowi. W ten sposób dalej, jak po nitce do kłębka, możemy sobie przeszukiwać, budować kolejny warunek, dalej przenosić się do właśnie kolejnego miejsca i szukać przyczyn i skutków danego zdarzenia, na której maszynie, co się de facto z tym zdarzeniem działo. I to by było wszystko, co chciałem zaprezentować w tym materiale. Z tego miejsca mogę zaprosić na pokaz demo, jak również na testy, które są darmowe. Także dziękuję za uwagę. Cześć.